Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na makijaż i uwaga, uwaga, jeżeli nie jesteście fanami kolorowego, wręcz papuziego makijażu, no to nie skorzystacie z dzisiejszego filmu. Dzisiaj chcę się pobawić kolorami i przy okazji przetestować paletę, która już jest jakiś czas w mojej toaletce, a jeszcze nie była używana, także razem przetestujemy ym, paletę bardzo kolorową i matową, także błysku nie będzie, no może gdzieś tam na policzku się pojawi, ale na oczach mm-mm. Także y, zaczynamy. Zacznę od tego, co już zrobiłam. Na powiekach mam korektor, y, który ostatnio mi się najlepiej sprawdza jako y, baza pod cienie. I jest to korektor z L'Oreala Infallible More Tan Concealer w kolorze trzysta dwadzieścia dwa y, Ivory. Także polecam Wam serdecznie. Zrobiłam oczywiście również brwi, bo brwi to taka rama makijażu oka. No i tutaj użyłam mojej niezastąpionej kredki z Golden Rose Long Stay w kolorze sto dwa. A jeżeli chodzi o żel do brwi, to tym razem nie skorzystałam z Benefitu, tylko skorzystałam z nowości, którą testuję od jakiegoś czasu. I powiem Wam, że to jest beton do brwi, czyli My Secret Wow Eyebrow. Na ustach mam balsam z Clarinsa, który leci i to jest mój ulubiony produkt do nawilżania ust. A teraz pokażę Wam, jaką paletę będę dzisiaj z Wami testować. Tadam! Neon Pastele Matte z Glam Shopu. To jest paleta, która zachwyca kolorami, mm, intensywnością. To nie jest paleta taka użytkowa, wiecie, którą zrobimy makijaż każdego dnia. No, no nie, no to jest raczej um, paleta dla wariatów, e, takich pozytywnych ludzi, zakręconych na e, punkcie makijażu. Nie mamy tutaj lusterka, co ja bardzo szanuję, lubię. Ogólnie nie jestem fanką, wolę na podróż zabrać małe lusterko, takie do dłoni albo do postawienia, niż e, korzystać z palety. No ale to jest moje, że tak powiem, indywidualne spostrzeżenie. A paleta wygląda tak. Trochę jak farbki dla dzieci, prawda? Tak mi się skojarzyła, jak tylko zobaczyłam. Oprócz palety będę używać dwa cienie, które pomogą mi w ujarzmieniu, podkreśleniu, ogólnie No, z samymi takimi kolorami ciężko jest zrobić makijaż, dlatego y, sięgam po klasyczny beżowy cień i to jest cień z Tune Cosmetics, najlepszy beżyk, jaki posiadam. No i y, czarny cień, y, i to jest również y, Tune Cosmetics, moim zdaniem to jest totalna słoma. Smoła yy, i naprawdę świetne, yy, dlatego yy, zabrałam yy, do dzisiejszej palety i zaczynamy działać po tym naprawdę długim wstępie. Ok, słuchajcie, yy, tak jak powiedziałam, ramę oka mam gotową, nie robię makijażu twarzy, bo przy takich kolorowych yy, cieniach oczywista oczywistość jest taka, że pewnie się wszystko tu osypie, dlatego najpierw zrobimy makijaż um, powiek, a potem przejdziemy do twarzy. Tak, um, i muszę Wam powiedzieć, że nie mam konkretnego planu na dzisiejszy makijaż. Wiem o tym, że góra będzie taka różowo-fioletowa, a dół będzie zielono-miętowo-żółty. Takie wariactwo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę od przepięknego różu, który nazywa się w palecie Pastelowy Koral. I nakładam ten cień w załamaniu powieki, delikatnie idąc ku górze. Teraz przechodzę do naprawdę intensywnego różu, który się zwie w palecie Słodki i tym samym pędzelkiem zaznaczam już samą e, linię załamania powieki, delikatnie kierując się ku zewnętrznemu kąciku e, tutaj ruchomej powieki. Potem przejdziemy już do fioletu, ale ten róż ma się tu ładnie e, wybijać. No dobra, zrobiło się maksymalnie różowo, teraz dodamy trochę fioletu i to będzie ciemna lawenda. I nałożę ją w zewnętrznym kąciku ruchomej powieki. Mm, idąc delikatnie ku środkowi, yy, połączę troszeczkę z załamaniem, ale nie tak bardzo jak poprzednie cienie. Yy, I potem zrobię coś chyba szalonego, bo zrobimy takie białe cut crease, żeby trochę tak wyostrzyć ten makijaż, a na dole będzie już tak zielono, miętowo, żółto.
Kolorowo. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale do tej pory używałam tylko jednego pędzla i powiem Wam szczerze, że to jest jeden z moich ulubionych tanich pędzli, bo to jest pędzelek z Hebe. On jest idealny do rozcierania, przy tym jest taki delikatnie szpiczasty, świetny właśnie do załamania, do zewnętrznego kącika, genialny pędzel. Mam chyba dwie sztuki i serio myślę nad kolejnymi. To jest Hebe numerek E zero pięć. Pędzle w Hebe kosztują około dziesięć złotych do powiek, także naprawdę warto mieć taki pędzelek w swojej kosmetyczce, bo jest genialny. Teraz zmieniam pędzel, który użyłam tak troszeczkę, by rozblendować górę mojego makijażu i poprawię właśnie to blendowanie. I do tego użyję beżowy cień, który pokazałam Wam na początku filmu. Pod łukiem brwiowym rozjaśniam, czyszczę tą strefę. Teraz biorę taki mały pędzelek i będę nim rzeźbić białą taką strefę na powiece od zewnętrznego kącika do środka, mniej więcej tutaj połączę z fioletem. Ja to na początku nazwałam takim cut crease, ale tutaj nie będziemy używać ani korektora, ani podkładu, ani jakiejś bazy, także tylko cieniem działamy. Cień, który w palecie nazywa się Bieluch i mam nadzieję, że jest naprawdę biały, biały, że da radę. Zdecydowanie intensywny, biały, wręcz kredowy kolor, który przepięknie wygląda na powiece, ale pamiętajcie, że przy takich kolorach, jeżeli chcemy użyć takiej intensywności, to musimy tak naprawdę wklepywać cień miejsce przy miejscu, a nie nakładać go takimi blendującymi ruchami. No, wygląda to naprawdę fajnie. Przechodzę do pędzla od blendowania i delikatnie zatrę granice. Poza nagraniem nałożyłam biel na drugiej powiece, a także dodałam pewien akcent. Spontanicznie wpadłam na ten pomysł, aby przedłużyć biel taką kreseczką i do tego użyłam ściętego pędzelka. Tylko pamiętajcie, jeżeli byście chcieli odwzorować ten makijaż, żeby końcóweczkę wyblendować, żeby ona tak ładnie wchodziła w ten fiolet. No i oczywiście musiałam się tutaj na środku nablendować, żeby nie było takiej wyraźnej granicy między bielą a fioletem. Tutaj nic nie będę dodawać, jeżeli chodzi o cienie. Dodam za to eyeliner, bo chciałabym, żeby to wszystko się tak ładnie łączyło. Poza tym na dole też będzie taki akcent kolorowy z czarną kreską, przynajmniej tak to widzę gdzieś tam w mojej głowie. Kreska tu na pewno fajnie będzie wyglądać, także zabieram się do roboty. I tutaj mam eyeliner z Eveline. To jest naprawdę świetny eyeliner. Myślę, że spokojnie można go porównać do Kat Von D. Póki co nie planuję kupować tych wysokopółkowych, skoro Eveline ma tak dobry produkt, to używam, kupuję kolejny egzemplarz. Kreska namalowana, tusz nałożony na rzęsy i tak się prezentuje górna powieka. Ja wiem o tym, że kreski są bardzo intensywne, wręcz powiedziałabym lekko przerysowane, ale bardzo chciałam taki efekt, bo wydaje mi się, że ta czarna, mocna kreska um, tak trochę wycisza ten róż um, i no ładnie to wygląda, według mnie. Dajcie znać, czy Wam się takie coś podoba. Teraz przejdziemy do nałożenia podkładu. Ja wiem o tym, że jestem dość monotematyczna, jeżeli chodzi o wybór podkładu w ostatnich tygodniach, bo ostatnio non-stop używam podkładu z Narsa. Nakładam bezpośrednio na skórę po pompce na policzki, troszeczkę na nos, brodę i czoło. Pod oczy, na niedoskonałości i środek twarzy nałożę korektor z L'Oreala, ten sam, który miałam i mam nadal w zasadzie na powiekach, żeby rozjaśnić trochę i zakryć to, co niestety trzeba zakryć. Puder, jaki dzisiaj użyję, to Ben Nye w kolorze Fair. Ja sobie tutaj wysypałam trochę pudru. Będę pudrować takim bardzo, bardzo puszystym pędzlem z Kat Von D. On... Wysypałam czy nie? Trochę wysypałam. O Jezu. Kuśka. Wiedziałam, że tak będzie.
Mówiłam o tym, że pędzel jest genialny, bo jest puszysty i e, bardzo się cieszę, że go mam. A teraz już pudruję okolice pod okiem, e, bo zaraz ten cały puder po prostu wyląduje na mnie, a nie na twarzy. Jak widzicie, nie żałowałam sobie pudru, bo uważam, że lepiej nałożyć trochę więcej i za chwilę go omieść. Jeżeli chodzi o bronzer, to dzisiaj użyję dwóch produktów. Pierwszy z nich to taki różo-bronzer z Maca w kolorze Cosmic Force. I to jest taki dość chłodny, jasny bronzer, delikatnie satynowy, to na pewno nie jest całkowity mat. No i to jest produkt wypiekany, co prawda już jest taki płaściutki, bo mam go już ho ho i jeszcze trochę. To jest chyba jeden z moich takich najstarszych produktów, jakie mam w kosmetyczce, ale nadal zachowuje się bardzo, bardzo dobrze i naprawdę lubię do niego wracać. Bronzery będę nakładać takim dość precyzyjnym, kuleczkowym pędzlem z Glam Shopu T osiem. Już chyba nie są w sprzedaży, bo to są jedne z pierwszych pędzli Glam Shopu. Drugi bronzer, jaki użyję, to My Secret Face and Body Bronzing Powder i to jest zdecydowanie ciemniejszy kolor, który nałożę tylko tutaj, tak żeby delikatnie wykonturować. Teraz przejdziemy do różu i chcę zrobić coś szalonego, bo mam ochotę, aby nałożyć pastelowy koral, czyli dokładnie ten pierwszy cień, który nałożyłam na powieki, jako róż. Tylko muszę bardzo uważać, żeby nie zrobić z siebie takiej różowej lali. Także sięgam po pędzel, którym nakładałam bronzer. Delikatnie moczę w różu, ocieram o dłoń i dopiero na policzek. To co? Teraz przechodzimy do dolnej powieki i e, tak jak powiedziałam na początku, e, chcę, żeby dolna powieka była całkowicie inna od górnej e, i trzymała się w tych takich kolorach niebiesko-zielono-żółtych. Mm, szczerze Wam powiem, tak mi się podoba to, co powstało na górnej powiece, że Boję się, że to zepsuję, ale spróbujemy. Sięgam po taki precyzyjny pędzelek i kolor niebieski i nim będę malować zewnętrzny kącik, delikatnie idąc ku środkowi. Potem tym samym pędzlem sięgnę po seledyn i nim będę pracować na samym środku. Na końcu dodam pastelową żółć i na samym końcu biel. Zobaczymy, jak to wszystko będzie grało. Ten niebieski słabo się lepi. Nie wiem, jakiś taki dziwaczny jest. No dobra, jednak zmieniam koncepcję. Przejdę teraz od razu do seledynu. Na środek ruchomej powieki nałożę zawsze świeży, czyli taki e, zielonkawy kolorek. O, on jest bardziej neonowy niż sądziłam. No dobra, dolna powieka jest prawie, prawie gotowa, chociaż kilka elementów jeszcze dojdzie. Zanim ym, zajmiemy się wewnętrznym kącikiem, to muszę tutaj trochę oczyścić y, to, co wyblendowałam. Jak patrzę z bliska w lusterko, to wygląda to fajnie, takie wycieniowane. Ale jak patrzę y, z daleka, to wygląda, jakbym dostała w oko. Także troszeczkę tu muszę zmienić blendowanie i posłużę się korektorem. Nałożę bardzo, bardzo małą ilość na dłoń. Sięgam pędzel, którym już nakładałam korektor właśnie na powieki. Delikatnie moczę w korektorze. No i będę czyścić to, co mi się nie do końca podoba. Oczywiście mega, mega rozważnie, delikatnie. Może wezmę jakiś inny e, pędzelek, bo mam wrażenie, że jeszcze bardziej roztarłam tą zieleń. Sprawdźmy tym e, płaskim, naturalnym pędzlem, czy będzie lepiej. O, chyba, chyba ciut lepiej.
Mam wrażenie, że ten seledyn nadal się wybija. Spróbuję nałożyć trochę bieli. Zobaczymy, czy to dobry pomysł. Jest to jakiś pomysł. I zrobimy tym skośnym pędzelkiem kreseczkę wzdłuż mojej kreski eyelinerem. Teraz to fajnie wygląda moim zdaniem, bo wygląda, jakby to była kreska. I jeszcze bardziej ją wzmocnię, żeby rzeczywiście to była taka kreska. Po zrobieniu tego makijażu miałam nagrywać jeszcze Q and A, ale zastanawiam się, czy to nie jest zbyt ekstrawagancki makijaż na taki pogadankowy film, ale to mega wygląda dziwnie, ale fajnie. Dobrze, wrócimy teraz do bieli, tak jakby tu bieli w tym makijażu było mało. Tym samym pędzelkiem, którym nakładałam na górnej powiece. I teraz coś, co mam nadzieję jeszcze podkreśli, zrobi taki efekt wow. Naprawdę już kombinuję, że hej, będzie mi potrzebny ten skośny e, pędzelek, ale mocno go wycieram, żeby nie było mm, białego cienia na nim. Wycieram, wycieram, wycieram i nakładam niebieski kolor na linię wodną. Módlmy się, żeby się udało. Ja jeszcze nigdy y, nie nakładałam cienia na wodną y, linię. No tak, trzeba przyznać, że dzisiejszy makijaż nie jest spokojny, delikatny, wyważony, neutralny. Ale taka właśnie będzie szminka, bo jakbym dodała jeszcze na ustach jakiś kolor, nie byłoby dobrze. A będzie dobrze ze szminką My Secret Girl Power w kolorze dwieście dziesięć. Ostatnio nagrałam dla Was um, o tych szminkach bardzo dokładny film z pokazaniem każdego koloru na moich ustach. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zajrzyjcie, bo to jest świetna pomadka, a kolory zaskakują. Aplikuję szminkę na usta. To jest taki nudziak z delikatnym brzoskwiniowo-różowym tonem. Chciałam trochę nawiązać do różu na powiekach.
A poza tym bałam się taki bardzo, bardzo chłodny beż nałożyć, żeby nie wyszło tak trupio. Poczekam, aż szminka zastygnie i nałożę na nią drugą szminkę w bardziej chłodnym, neutralnym kolorze, czyli dwieście dziewięć, bo no tu mamy za bardzo brzoskwiniowy kolor. Przed chwilą nałożyłam drugą warstwę szminki, już inny kolor, żeby złagodzić ten taki brzoskwiniowy ton. I to jest ta sama seria szminek, tylko kolorek dwieście dziewięć. Ona teraz wygląda na błyszczącą, ale ona zastygnie, tylko trzeba trochę dać jej czasu. To świetnie się składa, bo chciałam Wam podsumować dzisiejszy makijaż i to, co się tutaj wydarzyło. Muszę być z Wami uczciwa i szczera, to co tutaj powstało, to było ratowanie sytuacji. Nie wiem, czy yy, dobre, czy wyszło mi to, ale myślę, że wyszło bardzo ciekawie, inaczej, zdumiewająco wręcz. Yy, Podoba mi się, aczkolwiek gdyby tutaj tego nie było, to by było tak świeżo, kolorowo i bez wydziwiania, chociaż tutaj bardzo fajnie się zadziało z tym różem, fioletem. Ogólnie makijaż mi się bardzo podoba. Gdyby nie było tej dolnej części, to to byłaby fajna dzienna propozycja, jak dla mnie. No dobra, może nie dzienna, wieczorowa, tyle że na środek dałabym jeszcze trochę jakichś iskierek takich mm, neutralnych, żeby coś tam jeszcze się e, iskrzyło. Ym, no, powiem tak, ja wiedziałam, że to będzie kolorowy, odjechany makijaż. Nie wiedziałam, że aż tak bardzo, ale podoba mi się to. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam też się podoba. Ym, czy jesteście jednak przerażeni <laughs> tym, co tutaj powstało. Pamiętajcie, że makijaż się zmywa, że jeżeli lubicie się bawić makijażem, to to róbcie, bez względu na to, czy ludzie myślą tak lub inaczej. Ja lubię eksperymentować, lubię się bawić kolorami. Czasem wychodzi, czasem nie. Czy dzisiaj wyszło? Dzisiaj wyszło bardzo ciekawie, ale to Wam zostawiam tą taką końcową ocenę, jak wyszło. Jeżeli chodzi o paletę, bo tak naprawdę głównym takim prowodyrem dzisiejszego kolorowego makijażu jest paleta z Glam Shopu i muszę przyznać, że cienie są genialnie napigmentowane, pięknie się rozcierają, nakładają, trzymają powieki. Jedyny zawód był z niebieskim, ale już na linii wodnej bardzo ładnie wygląda, także myślę, że to jest cień, który po prostu jest trudniejszy. Polecam Wam bardzo serdecznie tą paletę. Uważam, że jeżeli lubicie takie kolorowe cienie albo brakuje Wam w Waszym zbiorze kolorów, to tu macie bardzo fajne cienie. Od takich właśnie pastelowych, delikatnych po bardzo mocno nasycone, intensywne. Nie wiem, czy do końca neonowe, bo mi na przykład brakuje tu takiego żółtego neonowego, takiego wiecie, takiego z przytupem. No ale oceniając to, co mamy w palecie, a nie to, czego nie ma, muszę przyznać, że naprawdę cienie są bardzo wysokiej jakości i bardzo przyjemnie się z nimi pracowało. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Czekam na Wasze komentarze, kciuki do góry, no i koniecznie mi napiszcie, czy macie tą paletę i czy też lubicie szaleć z kolorami na Waszych powiekach. No, mi się podobało i myślę, że ta paleta nie będzie używana codziennie, ale w takich kolorowych, intensywnych makijażach z dodatkiem brązu, czerni jak najbardziej. Także taka moja opinia. A teraz lecę nagrywać Q and A. Zastanawiam się, czy przejdzie ten makijaż. No. Pozdrawiam bardzo ciepło i do zobaczenia już niedługo.